Przed zaczęciem materiału słuchajcie uważnie, bo możecie do siedmiu stówek zarobić. Jak? No już wam tłumaczę. Ale Mubi wyszło z fajną inicjatywą. Nie dość, że korzystając z linku w opisie możecie kupić najtańsze ubezpieczenie O C, bo Mubi zestawi dla was oferty wielu ubezpieczycieli i od kwoty ubezpieczenia zwróci wam jeszcze sto pięćdziesiąt złotych. No wiesz, ubezpieczasz na przykład auto za sześć stówek, a sto pięćdziesiąt złotych z tego zwrócą ci takim cashbackiem. To dodatkowo słuchajcie, bo jest nowość. Łącznie Mubi moim widzom oddało już paręset tysięcy złotych tego cashbacku. I każdy z was, kto z takim cashbackiem właśnie kupił, dostał link polecający po transakcji. Za każdego, kto kupi z tego waszego linku ubezpieczenia O C, dostaniecie pięćdziesiąt złotych. I tak aż do siedmiu stówek. W efekcie, jak czternastu waszych znajomych, cioć, wujków, pasierbów i tak dalej, i tak dalej kupi z waszego linku, to siedemset złotych zarobicie tak naprawdę tylko i wyłącznie za fatygę. Także działajcie, a jak chcecie ubezpieczyć auto, to link oczywiście w opisie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moje mordeczki, na tym kanale i witam was w materiale, który nie wiem jak zacząć. Dlaczego nie wiem jak go zacząć? No dlatego, że to jest dzień, w którym tak naprawdę spełniam swoje marzenie z dzieciństwa i które na chwilę obecną jest takim najwyższą opcją, jaką w ogóle mogłem zrealizować, na jaką mogłem sobie pozwolić. Wy już po tytule wiecie co i jak, wiecie jaki samochód, wiecie po miniaturce jaka fura, jaki ma kolor i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja dopiero tutaj przyjechałem. Dopiero przyjechałem tutaj Audi R S trzy. Podczas kiedy kupowałem to R S trzy, to marzyłem o R S sześć. Mega się jaram, tak jak mówię, tym dźwiękiem pod obciążeniem. Ale nie mogłem sobie na to pozwolić, zwyczajnie nie było mnie na to jeszcze stać. I minęło parę miesięcy od tego czasu, parę rzeczy się zmieniło, parę rzeczy urosło i jest, to jest ten dzień, kiedy trafiam R S sześć, którym odbieram R S sześć. Przyjechaliśmy na Śląsk, przyjechałem w towarzystwie mojej siateczki, to jest siateczka niezbędniczek. Zaraz wam pokażę, co jest w środku, nie ma co o tym teraz gadać. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, moi kochani, pod tym filmem i chciałbym wam powiedzieć, że dwadzieścia tysięcy łapek w górę pod tym materiałem i od razu. I sprawdzimy, ile ma mocy, sprawdzimy również przyspieszenie zero sto, sprawdzimy przyspieszenie sto dwieście i sprawdzimy, moi kochani, jeżeli bardzo szybko wbijecie te dwadzieścia tysięcy łapek w górę od zera do prędkości maksymalnej. Zobaczymy, czy jest to trzysta dwadzieścia, czy trzysta czterdzieści, czy tylko trzysta pięć kilometrów na godzinę. Także wbijajcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie już drugi film na temat R S sześć. Ja dzwonię już do Bartka, że jestem u niego pod firmą, bo to od Bartka, który jest właścicielem Lambo i właścicielem tego C sześćdziesiąt trzy, którym nagrywaliśmy, był do dziś właścicielem Audi R S sześć.
To jest zje...
O, <laughs> jestem pod twoją firmą. <laughs> Bartuś jest jak zawsze przyjaźnie nastawiony. Witam cię serdecznie. A, <laughs> zepsute.
A, to nie sprzedaję.
Moi kochani, jak mówiłem, przedstawię wam zawartość naszej siateczki. Ojciec rzuca blik, ja odpalam bankomat. To twoje, a to moje.
Mam liczyć?
To możesz liczyć, możesz nie.
Eh, to nie liczę, ufam ci. Ale reklamóweczka by mi się przydała.
<laughs> No pozostaje ci to zebrać, te parchy, bo w ogóle to była taka akcja, że ja dzwoniłem do starego, żeby on mi przygotował te pieniądze, żeby wszystko było tak jak należy.
Czy jak stary przygotował, to myślę, że na pewno będzie się zgadzać.
Stary to jest przegość.
Liczone, liczone po trzy razy.
<laughs> Pesos pozbierane, moi kochani, tak jak mówiłem, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę. Ja wsiadam już do tego samochodu, a dla was wlatują ogrywki w tym momencie. To jest pierwsza bardzo gustowna i delikatna przeróbka w tym samochodzie. Bardzo fajna folia, w ogóle wygląda taki camo look troszkę. A tych przeróbek planuję tutaj dużo. Bardzo dużo, ale o tym też wam zaraz opowiem, ale się jaram. <laughs> Przenosimy się już do Krakowa, moi kochani. Pogoda nieco się nam popsuła. No, zaczęło padać, co prawda mamy jesień, więc nie powinno mnie to dziwić, ale oczywiście musi zacząć padać, jak mamy nagrywać odcinek. No ale deszcz na mnie straszny, za mną Audi R S sześć. Troszeczkę już poznaliście w tym odcinku, ale teraz powiem wam o nim troszeczkę więcej. Odpowiem na jedno bardzo znaczące pytanie i pytanie, które moi rówieśnicy zadają mi bardzo często. Czy ty się już czujesz, jakbyś miał trzydzieści albo czterdzieści lat? I wtedy ja odpowiadam, nie, po prostu mam pewne obowiązki jak trzydziesto-czterdziestolatek i jeżdżę samochodem naprawdę bardzo dużo i do tego wszystkiego, moi kochani, samochodem wożę bardzo, bardzo dużo rzeczy. Na przykład moje pieski wożę nad wodę samochodem, ale przede wszystkim jeździmy dla was nagrywać materiały samochodem i jeżdżę ja, operator, często drugi operator, często na to wszystko jeszcze pakujemy na przykład operatora drona i mamy cztery osoby, każdy z nich ma wielki plecak, a my w R S trzy ledwo się mieścimy. Na przykład ostatnio z Izdebek musieliśmy wracać na dwie R S trójki, dlatego że nie zmieściliśmy się wszyscy, plus jeszcze właśnie ich bagaże. A R S sześć to samochód mega, mega plastyczny. Dlaczego? Dlatego, że jest tak szybki, że wystrzeliwuje z papci.
Naprawdę, o performensie tego zrobimy drugi odcinek. Jeżeli tutaj pojawi się dwadzieścia tysięcy łapek w górę, to robię dla was drugi odcinek. Sprawdzimy V-Max R S trzy, sprawdzimy, ile ma mocy, a coś mi się tutaj wydaje, że może się pojawić siódemeczka z przodu. Sprawdzimy również przyspieszenie i pomierzymy czasy. R S sześć mega plastyczny samochód, czyli wygodny, komfortowy, ale jak przełączymy się na tryb Dynamic, to mega agresywny, zrywny, ale o tym, tak jak mówię, w tej części performance, ale i praktyczny, bo chodźcie, zobaczcie na przykład, jak ogromny w tym samochodzie jest bagażnik. Ja to na chillu mogę prowadzić odcinki stąd, moi kochani. Jest naprawdę wielki i do tego wszystkiego możemy jeszcze złożyć siedzenia, a będzie jeszcze większy. R S sześć od A sześć zwykłej różni się naprawdę wieloma rzeczami dla kogoś, kto kuma motoryzację. Dla kogoś, kto kuma motoryzację, to auto jest ogromne, jest szerokie jak świnia. Do tego wszystkiego końcówki wydechów, które zdradzają, że to auto ma naprawdę dużo mocy, a nie jak na przykład trzy zero diesel tam dwieście czy trzysta ileś koni. Jest szerokie. To, o czym mówię, że jest szerokie, zobaczcie, jakie ma poszerzenie nadkola. Do tego wszystkiego mega fajnie wygląda to, że patrząc z perspektywy tak, tutaj wystaje nam guma. Stójcie tu, a ja pokażę wam, jak bardzo wystaje guma z przodu, jak wyprostujemy koła. Teraz mamy proste koła i widzicie, jak bardzo wystaje przednia guma. Jak bardzo ten samochód jest masywny. To jest taki detal, na który warto zwrócić uwagę, dlatego że ten samochód staje się wtedy takim przeolbrzymim dzikiem. Jeżeli chodzi o zewnątrz, to mamy lakier z palety indywidualnej Audi. Dopłata chyba dwadzieścia parę tysięcy złotych netto za ten kolor. No i ten kolor w słońcu wygląda naprawdę nieziemsko. Do tego wszystkiego ceramiczne hamulce i z przodu, i z tyłu. Zobaczcie, że tarcza z tyłu jest wielkości niejednej tarczy w niejednym samochodzie. Z przodu dwudziestojednocalowe koła, dwieście osiemdziesiąt pięć szerokość gumy i to w quattro. dwieście osiemdziesiąt pięć jak mamy tył napęd, no to okej, nic specjalnego, ale dwieście osiemdziesiąt pięć w quattro to naprawdę zdradza, że ten samochód to potężny dzik. Z przodu hamulec to już w ogóle jest przeolbrzymi, nie ma co o tym gadać. Samochód jest w pełnym pakiecie karbon, również lusterka, tyłu dyfuzor. Przodu, jeżeli chodzi o karbon, to mamy tutaj owiewki, które również są wykonane z polakierowanego karbonu. Splitter przedni, dół grilla, również karbon. Czarny znaczek, czyli dechrom totalny, bo wygląda to znacznie, znacznie lepiej. Przód tego auta to jest naprawdę wściekły dzik, wściekła świnia. Jak widać to auto w lusterku, to nie dość, że ono jest szerokie, to jeszcze do tego wszystkiego jadąc z przodu nie do końca jesteśmy pewni, czy to jest R S trzy, czy to jest R S sześć, czy może to jest R S siedem, ale jest naprawdę przeświński. Niestety u nas w Polsce kwestią czasu będzie to, aż ktoś się do mnie doczepi, że jeżdżę bez blachy z przodu, dlatego tą blachę pewnie będę musiał założyć. A bardzo mi to w niesmak, dlatego że to auto bez tej blachy jest po prostu, zwyczajnie mówiąc, kur...
dziesięć razy bardziej i jest dziesięć razy bardziej agresywne. Więc jeżeli chodzi o zewnątrz, to mam też plany dotyczące tego auta. Może o nich opowiem wam za chwilę, moi kochani, bo są naprawdę grube i same rzeczy, które chciałbym dorzucić do tego samochodu, wyjdą, uwaga, ponad sto tysięcy złotych. Więc muszę się nad nimi porządnie zastanowić, ale przewinę wam, jak one się prezentują, jak one wyglądają, to ja chciałbym uzyskać. A pierw zaproszę was do środka tego auta, żeby opowiedzieć wam o tym, co w środku i żeby opowiedzieć wam o tym, jak to auto się prowadzi. Zapraszam. Siedząc w środku tego samochodu możemy mówić bardzo dużo na temat tego, ile mamy tutaj rzeczy, które wskazują na to, że to auto jest jednak sportowe. I uwaga, tak samo długo możemy mówić na temat tego, ile tutaj jest rzeczy, które wskazują na komfort. Bo jak przerzucimy ten samochód w tryb Dynamic, no to o osiągach będziemy mówić w tym drugim odcinku, skupionym zdecydowanie na tuningowaniu R S sześć i właśnie na tych wszystkich osiągach, ale na przykład jest tutaj Audi Magnetic Ride. To jest ustawienie zawieszenia magnetyczne, które na komforcie jest mega, mega delikatne, mega, mega miękkie i ten samochód naprawdę fajnie się prowadzi. Po prostu jest taki cywilny, ale jak przerzucimy się w tryb Dynamic, to ten samochód jest zwykłą taczką. To jest po prostu taczka. Siedzimy i modlimy się, żeby ta podróż, która teraz jest odbywana na tym Dynamiku, nie zakończyła się u dentysty na regulowaniu plomb. Do tego wszystkiego na Dynamiku oczywiście skrzynia jest żwawsza i oczywiście samochód jest bardziej podatny na doładowanie, jest szybszy i tak dalej, ale również zdecydowanie usztywnia nam się kierownica. Ona wtedy już nie jest taka podatna na takie zwykłe skręciki jednym paluszkiem właściwie, tylko musimy się naprawdę troszeczkę przyłożyć do tego, żeby skręcić tą kierownicę. Także jest tutaj mega dużo rzeczy, które są i komfortowe, i sportowe. Na przykład mamy czujnik ciśnienia do ładowania turbin, który oczywiście w zwykłej jakiejś tam A sześć nie jest dostępny. W środku również mega dużo karbonu w tym samochodzie. W tym pakiecie całe to auto z konfiguratora wyjechało za, uwaga, sześćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Tyle kosztowało doposażenie tego auta. sześćset siedemdziesiąt koła, czyli powiedzmy, że na okrągło siedemset tysięcy złotych za to auto. I na przykład to, że mamy tutaj podsufitkę w Alcantarze i nawet tutaj przeciwsłoneczne te panele, paneliki przeciwsłoneczne, whatever, jak to się nazywa, te, które w Lambo były takie kiczowate. Patrzcie to. No Jezus Maria. Podejrzewam, że to jest naklejka po prostu z jakiegoś Audi. To swoją drogą tu jest naklejka z Lambo. No, to to jest naklejka ta, która była na Lambo za duża i na przykład, że to jest w Alcantarze, że tutaj mamy dodatkowy karbon, to są wszystko dopłaty rzędu parunastu tysięcy złotych w konfiguratorze Audi, moi kochani. Więc ten samochód w środku, no jest duży, jest przestronny, ale jak przerzucimy go... O, tu wyrosło rondo, a tu kiedyś nie było rondo. Jak ten samochód przerzucimy w tryb komfort, jest komfortowy, w Dynamic jest sztywny. Do tego wszystkiego jest tutaj mega dużo miejsca w środku, fotele są naprawdę bardzo fajne, bo pikowane, więc to naprawdę dobrze po prostu wygląda. I ten samochód prowadzi się, no właśnie, porównując do R S trzy, To prowadzi się mega słabo, bo jest wielki, ciężki i tak dalej, i tak dalej. Ale przyszedł mi tutaj, siadając do tego auta i myśląc o tym, co chcę wam o nim powiedzieć, pomysł porównania R S trzy z R S sześć, bo wbrew pozorom to nie jest po prostu większa siostra R S trzy, to nie jest po prostu droższa siostra R S trzy. Tutaj rozwiązania są zupełnie inne. Słuchajcie, tu jest inna skrzynia, tu jest inny napęd, tu jest oczywiście, wiadomo, inny silnik, ale jest też inna masa, inne zestrojenie tego samochodu, więc R S trzy ma dużo plusów względem R S sześć. Wcale nie jest tak, że R S sześć pod każdym względem jest lepsza od R S trzy. Więc przyszło mi do głowy takie zestawienie. A dlaczego mi przyszło do głowy? No dlatego, że R S trzy w stosunku do A cztery pięć to taczka, ale R S trzy w stosunku do R S sześć to gokart. Naprawdę, to auto prowadzi się jak taczka, ale mamy tutaj inny rodzaj napędu znowu, to o czym mówiłem i to o czym chętnie bym wam rozwinął, jeżeli byśmy robili odcinek R S trzy kontra R S sześć. Dajcie znać, jeżeli chcecie taki odcinek. To tutaj jest Torsen, a nie Haldex. Więcej momentu obrotowego. Czekajcie. Więcej momentu obrotowego jest, moi kochani, przekazywane na tylną oś. Dlatego ten samochód, uwaga, lata bokiem. A jak nie wierzycie mi, że lata bokiem, no to patrzcie teraz. No, a wracając do przeróbek, które chciałbym wykonać w tym Audi, to one sięgają naprawdę sporych kwot. Dlaczego? Dlatego, że chciałbym pociąć ten samochód. Jest sobie takie Audi R S sześć, które na rynku zostało pocięte już bardzo dawno temu. Jest to Audi R S sześć Johna Olsona. W każdym razie wpisujecie w Google Jochen Olsson Audi R S sześć i widzicie to. I ja chciałbym zrobić coś takiego, ponieważ w Polsce chyba na dziewięćdziesiąt dziewięć procent R S sześć nie pociął nikt. Pociął to bardzo kolokwialne określenie, po prostu tak się na to mówi w slangu, pociąć jakiś samochód. Na czym to polega? Polega to na tym, żeby wyciąć całe nadkole, tak w cudzysłowie, na chama, szlifierą, to samo zrobić z tyłu i poszerzyć to auto o paręnaście centymetrów, żeby to auto było wtedy jeszcze szerszym dzikiem. To byłoby mega innowacyjne, a dlaczego kosztuje to aż tyle pieniędzy? Ano dlatego, że ktoś musi ogarnąć body kit, który sam w sobie jest drogi. Do tego wszystkiego ktoś musi podjąć ryzyko pocięcia tak drogiego samochodu, więc za robociznę też trzeba liczyć całkiem sporo. Do tego wszystkiego takie poszerzenie wymaga też troszeczkę zglebienia samochodu i nieco innego ułożenia go na zawieszeniu. Więc musimy do tego wszystkiego doliczyć jeszcze zawieszenie air-ride na powietrze najczęściej. No i wiadomo, że jak weźmiemy i poszerzymy auto, To musimy wyciągnąć też koła. Wstawić taki dystans na koło to troszeczkę wieśniactwo, a poza tym do tego wszystkiego strasznie pogarsza to jakkolwiek prowadzenie tego samochodu, więc musimy wpakować też felgi z odpowiednim osadzeniem E T, żeby pasowały nam, żeby wypełniły nam całą tą budę. Później musimy nawalić masę karbonu, żeby to wszystko ładnie się komponowało, żeby to wszystko mega dobrze wyglądało w tym samochodzie, moi kochani. Więc to wszystko to jest gruba kasa, bo na koniec musimy to jeszcze okleić, tak żeby pasowało. No przecież jak nie okleimy i zostawimy tak jedno w jednym kolorze, drugie w drugim, to będzie to nieestetyczne. A w poszerzeniu auta chodzi o to, żeby estetyka była na pierwszym miejscu i żeby to auto, jak będzie przejeżdżać po drodze, to ludziom po prostu szczena opadała o glebę. Tak jak to było w przypadku tych Mercedesów, które teraz widzicie, swoją drogą robiłem oczywiście z nimi materiał. Te Mercedesy były mniej więcej w ten sam sposób poszerzone, czyli wycięte nadkola, wstawione poszerzenia, wywalone zawieszenie na glebę, do tego wszystkiego poszerzone i wyglądało to mega kotnie. Ale muszę się nad tym zastanowić, bo jak już wydałem na auto teraz kupę siana, to jeszcze do tego wszystkiego wydać no około stu dwudziestu tysięcy złotych na poszerzenie to już naprawdę liga. Przejdźmy do zakończenia, moi kochani, może sobie siądę, bo pół dnia na deszczu. Powiem wam, że myślałem jeszcze o B M W M trzy. Widzieliście to zresztą w jednym vlogu, natomiast odsunęli mnie od tego pomysłu chłopcy z A S O B M W, no bo to było B M W ze Stanów, a do tego wszystkiego na zimę to praktycznie w ogóle by nie dało rady. No ale wiadomo, że frajda byłaby na pewno duża, bo na przykład ten placyk moglibyśmy wykorzystać do kręcenia bączków, a w przypadku R S sześć tak nie jest, no ale jest przynajmniej funkcjonalnie. Moi kochani, pamiętajcie, żeby zostawić dwadzieścia tysięcy łapek w górę i wtedy wychodzi dla was materiał, kiedy zabieramy R S sześć oczywiście na hamownię, kiedy oczywiście mówimy o performensie, o tym, co tutaj jeszcze planuję zrobić. Może siódemka z przodu, sprawdzimy, jak jest V-Max, a V-Max tego samochodu na pewno jest powyżej trzystu kilometrów na godzinę. Zostawcie suba i dzwoneczek na tym kanale. Ja się z wami w tych pięknych okolicznościach żegnam. Pozostaje mi nie życzyć wam nic innego jak bananowego życia, no i też takiej R S sześć. Piona!
Sneaky Cobra.